Dzień dobry, Katarzyna Mazur, Biznes Raport Gazety Finansowej. Dzisiaj naszym gościem jest pani Agnieszka Sokołowska, dyrektor generalny Kancelarii Skłodowscy.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, pani Agnieszko. Tematem takim wiodącym naszej rozmowy będzie nowelizacja Kodeksu pracy, która miała miejsce na początku marca tego roku. Zmiany w kodeksie są związane z implementacją dwóch unijnych dyrektyw, jednej dotyczącej work-life balance oraz drugiej o informowaniu. Co te dyrektywy, a dokładnie co ta nowelizacja zmieniają w funkcjonowaniu pracowników w firmach?
Ustawodawca w tym roku zafundował nam szereg zmian, rewolucję właściwie w prawie pracy. Najpierw już była jedna nowelizacja, która zakładała zmiany w kodeksie pracy dotyczące pracy zdalnej czy kontroli trzeźwości. Teraz mamy kolejną nowelizację, która jakby jest na podstawie tych dwóch dyrektyw i ona zawiera w sobie liczne zmiany dla pracowników. Daje możliwość jakby innego funkcjonowania, bo pracodawca musi przygotować szereg nowych umów, szereg nowych dokumentów, które jest zobowiązany dać pracownikowi. Zmienia podejście do umowy na okres próbny. Do tej pory pracownicy podpisujący umowę na okres próbny nie wiedzieli, czy później zostanie podpisana z nimi umowa na czas określony, czy nieokreślony i na jak długo. W tej chwili ta nowelizacja nakłada na pracodawcę obowiązek zawarcia takiej informacji w umowie zawartej na okres próbny. Znaczy nie zawarcia informacji, że pracownik na pewno będzie zatrudniony, ale zawarcia informacji, że jeżeli pracownik jest zatrudniony na okres próbny, nie wiem, 3-miesięczny, to na pewno w przyszłości, jeżeli pracodawca zechce z nim podpisać umowę, to ta umowa nie będzie zawarta na czas krótszy niż minimum 12 miesięcy. Zmieniają się zasady rozwiązywania umów o pracę, właśnie umów, które zostały zawiązane na czas określony. Bo do tej pory, czyli przed wejściem nowelizacji w marcu, pracodawca chcący rozwiązać umowę zawartą z pracownikiem na czas określony przed upływem tego czasu określonego, mógł ją rozwiązać i nie podawać żadnego powodu. W tej chwili, jeżeli ma pracodawca zamiar rozwiązać umowę z pracownikiem na czas określony, będzie musiał taki powód dać. Dodatkowo weszły dodatkowe dni urlopu dla pracowników. O 50% płatny urlop dwudniowy na tak zwane okoliczności siły wyższe, gdzie pracownik musi się pojawić. 2 dni albo 16 godzin, bo to zależy od tego, jaki wymiar czasu pracy jest u danego pracownika. Doszło dodatkowe 5 dni urlopu opieki. To jest inny rodzaj urlopu na opiekę niż urlop na opiekę nad dzieckiem. Dwudniowy urlop opieki nad dzieckiem pozostał i on jest w 100% płatny. Natomiast te 5 dni opieki nad członkiem rodziny, gdzie również to może być dziecko, mama, tata, może to być też osoba, która zamieszkuje z nami w gospodarstwie domowym, to te 5 dni jest bezpłatne i pracownik również może z nich skorzystać. I tutaj te dodatkowe w sumie 7 dni nie musi być jakoś szczególnie uzgadniane z pracodawcą, bo to jest siła wyższa, to jest choroba kogoś bliskiego i w takich sytuacjach pracownik może o taki urlop wnioskować, a pracodawca ma obowiązek taki urlop udzielić. Zmieniły się zasady urlopów rodzicielskich. W urlopach rodzicielskich doszło nam 9 tygodni dodatkowe i zmieniły się wynagrodzenia związane z tymi urlopami rodzicielskimi. Także dużo jest zmian dla pracowników. Szereg tych zmian to są zmiany dla pracowników bardzo korzystne.
Jeżeli chodzi o kwestię tego urlopu dodatkowego dla rodziców, tych 9 tygodni, to jednym z elementów, który się tam pojawia, jest taka informacja, że ten urlop nie będzie mógł być przeniesiony na drugiego z rodziców, czyli pojawia nam się taki element równościowy. Czy w Pani ocenie to jest taki zapis, który ma szansę rzeczywiście wpłynąć na równość płci?
Odpowiadając w skrócie, myślę, że tak, ale już wyjaśniam. Do tej pory urlop rodzicielski wynosił 32 tygodnie i praktyka pokazywała, że najczęściej kobiety wybierały urlop macierzyński i urlop rodzicielski, mimo że urlop rodzicielski do tej pory również mógł wybrać ojciec. W praktyce najwięcej kobiet korzystało z tego urlopu. Dodano 9 tygodni, czyli dano taką dodatkową marchewkę. Te 9 tygodni dano tylko drugiemu rodzicowi, który nie skorzystał do tej pory z urlopu rodzicielskiego, więc możemy sobie to przełożyć na praktykę, czyli tak naprawdę te 9 tygodni dostaje ojciec. I jeżeli ich nie wykorzysta, to te 9 tygodni nie może przejść na mamę. Musi wykorzystać on te 9 tygodni. 9 tygodni urlopu rodzicielskiego, który otrzymuje drugi rodzic, jest tak samo 70% płatne jak ten pierwszy rodzic. I może być wybrane w 5 częściach przez pierwsze 6 lat życia dziecka. To daje sporo możliwości ojcu, bo on może wesprzeć tą mamę w okresie połogowym, w okresie macierzyńskim, tym wczesnym, w późniejszym, ale może sobie rozłożyć ten czas na 6 lat i na przykład pomóc, biorąc sobie tydzień, dwa w danym roku, pomóc mamie wrócić na rynek pracy. Także to ma sens. Myślę, że wielu tatusiów chciałoby ten czas spędzić ze swoimi pociechami i wielu z nich skorzysta, a pracodawcy zmienią jakby podejście, będą wiedzieli, że taki urlop takiemu tacie się należy i dobrze by było tylko go zaplanować ze względu na to, że przepisy dotyczą wszystkich pracodawców, nie tylko tych dużych, ale też małych, którzy często zatrudniają tylko jednego pracownika i być może takiego tatusia, więc jego ciągła nieobecność w pracy 9-tygodniowa może zaburzyć pewne działania i funkcjonowanie firmy, więc warto to wszystko ustalić, uzgodnić i skorzystać z tego urlopu dla dobra dzieci i swojego.
Nawiązując do wspomnianych przez Panią wcześniej zmian dotyczących form umów i w ogóle nowości, które się pojawiły w kwestii właśnie zawierania umów z pracownikami, to co zwróciło moją uwagę, to to, że pracownik, który przepracuje 6 miesięcy w danej firmie, będzie miał prawo do zwrócenia się do pracodawcy z takim wnioskiem o przekształcenie jego umowy, na przykład w umowę o pracę, jeżeli wcześniej jej nie miał, albo jak to zostało nazwane, o bardziej przewidywalne i bezpieczne warunki pracy. Co to oznacza dla pracodawców?
Tam kilka czynników jest zawartych w tym przepisie. Pracownik, który przepracował danego pracodawcy 6 miesięcy, nie wlicza się w to okresu próbnego, będzie miał możliwość zwrócenia się z pracodawcy z taką prośbą i pracodawca ma możliwość ustosunkowania się do tej prośby, czyli spełnienia jej, a jeżeli jej nie chce spełnić, będzie miał obowiązek w ciągu 30 dni w formie pisemnej, elektronicznej, ale pisemnej, odpowiedzieć pracownikowi, informując go o powodach, dla których on takiej decyzji nie zaakceptuje, nie wiem, nie spełni. I tu jest ryzyko po stronie pracodawcy dosyć spore, bo po pierwsze będzie musiał w odpowiedzi zawrzeć informacje, które będą zgodne z przepisami prawa. Tak? Nie będzie mógł na przykład zawrzeć tam informacji, które spowodują, że pracownik będzie mógł je użyć na przykład w sądzie pracy. Ale ten przepis powoduje, że jest to sformalizowana informacja zwrotna dla pracownika tak naprawdę. Dlatego, że jeżeli poprosił pracownik pracodawcę o zmianę umowy z czasu określonego na nieokreślony i pracodawca da mu tę umowę na czas nieokreślony, to jest też w pewnym sensie jak informacja zwrotna. Jeżeli nie da i odpowie, że jeszcze nie jest czas, bo jeszcze trwa okres adaptacji, okres nauki, To też jest dla pracownika informacja, że wciąż jak się nauczy, to ta umowa będzie mogła być zmieniona. Pracownik może z taką prośbą zwrócić się do pracodawcy raz w roku, ale to powoduje szereg jakby reakcji ze strony pracodawcy, szczególnie tych związanych z papierami, właśnie z odpisaniem, trzymaniem terminów, zachowaniem tych terminów, bo jeżeli wyobrazimy sobie, że pracodawca nie odpowie pisemnie na to zapytanie w dużych firmach, myślę, że może to być powodem w przypadku jakiegoś sądu pracy, jakiegoś sporu z pracownikiem do uznania strony pracownika. Może sąd na przykład uznać, że ta umowa jednak jest na czas nieokreślony, bo pracodawca po prostu nie spełnił wymogów ustawy, nie odpisał.
Pozostając w kontekście słowa informacja, ta nowelizacja ustawy, oprócz tego, że dotyczy kontekstu work-life balance, dotyczy też właśnie rozszerzenia katalogu informacji, które pracodawca będzie miał obowiązek przekazywać pracownikom. Co to są za informacje i co to od strony czysto operacyjnej oznacza dla pracodawców?
Ustawodawca nakłada obowiązek na pracowników przekazywania w ciągu 7 dni od dnia rozpoczęcia pracy przez pracownika szeregu informacji, które tak naprawdę są zawarte w kodeksie pracy. Pracownik musi otrzymać informacje o dobowym i tygodniowym wymiarze czasu pracy, o przysługujących mu dniach urlopu, na przykład o tym, jak będą rozliczane nadgodziny, jak będą one rekompensowane. Jeżeli u danego pracodawcy jest możliwość odbywania szkoleń, to powinien poinformować swojego pracownika o prawach, jakie mu przysługują z tego tytułu. Tam jest kilkanaście zmian, większość, właściwie wszystkie, znajdują się w kodeksie pracy, a celem przekazania tych zmian na piśmie pracownikowi jest udzielenie mu informacji na tyle konkretnych, żeby on wiedział, jakie są jego prawa, jakie mu prawa przysługują i co go tak technicznie w związku z przepisami prawa pracy czeka. Pracownik nie musi znać kodeksu pracy, powinien dostać ten zestaw dokumentów, ale jest ich sporo. Można o niektórych zapomnieć, jak się nie podpisuje tych umów zbyt często. Należy tego pilnować. Pod tymi dokumentami pracownik się podpisuje, że się z nimi zapoznał. Także jest to istotny element zawarcia skutecznej umowy o pracę.
To, co dla mnie też takie ciekawe w tej nowelizacji, ciekawe z punktu widzenia człowieka prowadzącego też własną działalność, jest zapis mówiący o tym, że pracodawca nie może zabronić pracownikowi świadczenia pracy na rzecz innego podmiotu. Jak z Pani punktu widzenia to może wyglądać organizacyjnie? Czy jest prawdopodobieństwo, że pracownicy, mając taką otwartą furtkę, rzeczywiście będą chcieli świadczyć pracę jednemu, dwóm, trzem pracodawcom? No i jak sobie poradzić w sytuacji, kiedy faktycznie jako pracodawcy taka sytuacja nam się przytrafia?
Nowelizacja dokładnie mówi, że jakby zabrania pracodawcy wypowiedzenia umowy pracownikowi z powodu świadczenia pracy na rzecz innemu podmiotowi. Ale wyjątek stanowią sytuacje, kiedy pracownik ma podpisaną umowę o zakazie konkurencji, którą przewiduje Kodeks pracy w paragrafie 101. I jeżeli pracownik ma podpisaną taką umowę o zakazie konkurencji z pracodawcą i będzie pracował w innej firmie niezwiązanej nie będącej w konkurencji z obecnym pracodawcą, to nic się nie wydarzy, będzie mógł pracować. Jeżeli nie ma zakazu konkurencji podpisanego, a będzie pracował w firmie konkurencyjnej, to też pracodawca nic nie może z tym tematem zrobić. Wydaje mi się, że to, co spowoduje ten przepis, to większą uważność pracodawcy i ewentualne podpisanie dokumentów o zakazie konkurencji, żeby się zabezpieczyć na taką ewentualność, ale też da szansę i możliwość pracownikom pracować gdzie chcą, jak chcą i robić co chcą. No bo umówmy się, że poza pracą pracownik powinien robić co chce, jeżeli ma możliwość, czas, potrzebę, to sobie powinien to życie organizować we własnym zakresie. A dodam, że nie zawsze praca dodatkowa wiąże się z koniecznością dodatkowego zarabiania, czy koniecznością, nie wiem, zdobywania jakichś umiejętności. Czasem jest to po prostu zwykła pomoc firmie rodzinnej albo realizacja swoich pasji, bo można pracować w biurze rachunkowym i na przykład być instruktorem nurkowania w weekend. Także tutaj są rzeczy kompletnie od siebie niezależne i I myślę, że pracodawcy będą bardziej uważnie podpisywać umowy o zakazie konkurencji, a pracownicy będą robić to, na co będą mieli siłę i ochotę.
To na koniec naszej rozmowy. Jakie korzyści z tej ostatniej nowelizacji będą czerpać pracodawcy, a jakie pracownicy?
Pracownicy mają liczne korzyści. Podsumowując, dostają dodatkowe dni, możliwość na zabezpieczenie swoich rodzin w sytuacjach awaryjnych. Rodziny dostają więcej dni na spędzanie z dziećmi. Pracownicy są bardziej poinformowani, znają swoje prawa, są bardziej świadomi tego, jak powinna wyglądać ich praca i myślę, że ta świadomość też powoduje, że im jest i będzie lżej. Natomiast pracodawcy mają dużo obowiązków, a z korzyści myślę, że taką korzyścią jest to, że przygotowujemy się w ten sposób na wejście, a właściwie wbiegnięcie do życia zawodowego nowego pokolenia, dla którego życie prywatne jest bardzo ważne, a praca jest środkiem do osiągania celi, a nie celem samym w sobie. Także warto do tego się przygotować, bo to nas nieuchronnie czeka.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie, dziękuję Państwu.